Siema, z tej strony Żółty, a na dziś przygotowałem dla Was odcinek, gdzie ST-2 wbiłem M-kę. Tak jak w poprzednim odcinku serii Zawinkla mówiłem, że gdy wbiję M-eczkę, pokażę Wam tą bitewkę na kanale, tak więc właśnie teraz ją Wam pokazuję. Bitwa jest dobra, nie jest bardzo dobra, jest bardzo spoterska, że tak to ujmę. Zaraz przekonacie się dlaczego. No i oczywiście, jeżeli bitwa Wam się spodoba, to zostawcie lajka oraz suba, żeby być na bieżąco ze wszystkimi moimi nowymi filmami. Już niedługo 20 koła subów, więc naprawdę zapraszam. Ale zanim dojedziemy oczywiście do miejsca, gdzie wszystko się tutaj tak naprawdę rozegra, chciałbym ogłosić dwie rzeczy. Pierwsza jest to podcast, na którym rozmawiam sobie bardzo fajnie na różnorakie tematy wraz z moim moderatorem Nexiem, tak więc link macie w opisie. I drugą informacją, pewnie bardziej przydatną dla niektórych, jest to, że jest otwarcie do naszego klanu O2G. Wszystkie rzeczy, jakie musicie wiedzieć, jakie czołgi, jakie są wymagania do klanu, macie w opisie, ale pokrótce rzecz ujmując, to minimum dziesiątka jakakolwiek grywalna, oczywiście szóstka i ósemka również. Po 18 godzinie TS jest praktycznie obowiązkowy u nas. Jakiś wiek minimalny, oczywiście też macie wszystko w opisie, mówię tak pokrótce, jak to wygląda, do kogo kierować jakby gadanie, z kim tutaj ugadać to, czy możecie dołączyć do klanu, macie wszystko podane w opisie. Tak więc słuchajcie, przechodzimy do bitewki ST-II, pierwszy strzał WZ 111 1.4, niestety gąska, ponieważ gram na goldzie, gdzie są to pociski kumulacyjne, natomiast drugi strzał za 430, bardzo spoko, it's completely fine. W ogóle gramy na murowance, tak, na murowance na dziewiątych tierach. Tak więc losowanka, no cóż, ja wolę ST-2 na dziesiątkach grać, jakoś mi tak o wiele lepiej wychodziły bitwy na dziesiątkach, ale tutaj jakoś tak się trafiło, w ogóle obiekt 268 się śmiesznie dingnął, a byłem bokiem do niego ustawiony. No cóż, farta bardziej w tej bitwie jest co niemiara. Project to mnie tutaj przebił za 353 damage'a. Jezus, tutaj tak dużo się dzieje, że naprawdę zauważcie rozłożenie wszystkich drużyn. Na mojej flance z tyłu jest bardzo ważne, zaraz Wam tutaj pokażę, bo IS-7 mnie trafił. Z tyłu jest Tortoise oraz Leopard i jak możecie zauważyć, tutaj na linii G oraz H jest pełno TD-ków i pełno jakichś tam innych czołgów, które no gdyby nie one, to naprawdę ta bitwa nie byłaby tak dobra. I teraz sobie tak patrzę, obiekt 277 jest po lewej stronie i tutaj jakieś dwa inne czołgi ze mną, zaraz chyba tego jednego wykończą. Strzał standarda B i zostałem ja z obiektem 430. Postanowiłem, że jednak troszeczkę się wycofam, ponieważ no, jest dość duża przewaga, ale na szczęście te tyły, które nam ubezpieczał Tortoise wraz z Leopardem, Załatwiły tutaj nie lada robotę. Jak na razie wynik średni, bo 1200 damage'a i spot właśnie od ISA 7 wleciał i to jest bardzo ważne w tej bitwie, ponieważ 2700 spota po ISie 7 robi tutaj robotę. Jednak ten IS 7 mógł tutaj naprawdę mocno zagrozić, ale na szczęście go tutaj wszyscy zabili po moim spocie na szczęście i no skrypt ratujący życie, jednak 390 średnich uszkodzeń, gdzie normalnie na tym czołgu jest ile? 440. Sam czołg po kilkunastu bitwach, chyba 23 z tego co pamiętam, oceniam jako bardzo, bardzo, ale to bardzo pozytywnie. Na serwerze testowym jakoś mi tak dobrze nie szło, a tutaj na serwerze europejskim naprawdę jest moc, naprawdę jest potęga, jeżeli chodzi o ten czołg. Strzał niestety w ISA 3.2 nie przebity. Na razie mamy 5000 łączonego damage'a, jeszcze trochę więcej będzie. Obiekt 277 bokiem, niestety no te 310 penetracji na kumulach trochę nie wystarczyło. Bądź co bądź jednak te 340 pen jakby było, to by było idealnie, jeżeli chodzi o ten pojazd, bo powiem Wam tak, ST-II naprawdę polecam. Jest to naprawdę bardzo fajny czołg. I uwaga, tutaj będzie strzał. Nie, niestety nie było. Mam załadowane dwa pociski, trzeba by skończyć 277, ale niestety 277 przyjął na gąskę. Obiekt na szczęście się dignął, tak więc widzicie, że rzeczywiście ST-II odbija. Ale pozostałem tutaj sam z najprawdopodobniej 4 lub 5 czołgami na tej flance. WZ w ogóle nie wiem co kompletnie zrobiła, 258 damage'a, więc mam 2000 prawie 300 damage'a oraz 3000 spota. Progetto od boku, bardzo niebezpieczny przeciwnik, ja jeszcze nie trafiłem, ale na szczęście wrogowie się digają. Obiekt z prawej strony zgąskowany. I co mogłem zrobić? Pojechałem trochę na standarda, liczyłem na to, że obydwoje się tutaj ładują, więc postanowiłem obiekta jeszcze trafić. Na szczęście Tortoise i Leopard strzeli w niego, przez co jeszcze mogłem sobie przeżyć. Mam 5000 spota, 2300 damage'a. Leopard, <laughs> raczej Leopard, tylko standard tutaj do mnie strzelił, na szczęście nie przebił, jest jeszcze i jest 3-2 strzał za 404, więc dosyć słabo. 3400 zablokowanych, 2700 zadanych, znowu się dingnął, znowu po moim spocie, ponieważ zostałem tutaj sam z całym tyłem. Matko Boska, ale się tutaj działo, że aż nie wiedziałem co mówić, aż tyle czołgów wyjechało nagle. Ta bitwa jest strasznie, no właśnie spoterska. To naprawdę taki spot jeszcze na tym pojeździe mi się nie udało wykręcić. 5700 spota, 3800 zablokowane, 2700 zadane, więc tutaj bitwa pokazująca, że ST-II jest najlepszym spoterem w grze, a nie jakieś tam EBR-y czy nie wiem, Testo LT-ki. 10 do 4 wiadomo, że to jest już wygrana. W tej bitewce nie wykorzystałem ani razu trybu ostrzału z obu dział, chociaż miałem taką ochotę, ale powoli się tak to wszystko tutaj klarowało, że postanowiłem troszeczkę mądrzej pograć tym pojazdem.
aniżeli strzelać tylko z obu dział. Co prawda nie jest to zła technika strzelania tylko z obu dział, ale no jednak jeżeli chodzi o DPM, w ogóle ten strzał, że trafiło w ogóle w ruchu. Strzelanie z obu dział jednak w niektórych sytuacjach sobie się przydaje, a w większości jednak takie pojedyncze strzelanie za tutaj, jak widzicie, 500 się bardziej przydaje. To jest ostatni już przeciwnik, tutaj nic już nie zadam, więc mamy 3200 zadanego, 3800 zablokowanego i prawie 6000 po spocie. Zobaczmy wyniki końcowe bitwy. No i mamy wyniki końcowe bitwy, czyli MK, gówniane medale, chyba Spotter albo jakoś tak się nazywał ten medal, rzadko kiedy go dostaję, zwłaszcza czołgiem ciężkim. Stalowa ściana, co my tutaj mamy? 3200 zadanych uszkodzeń, więc widzicie, nawet najwięcej uszkodzeń w teamie nie zadałem, lepiej tutaj zagrał New Kuhn jakiś na Progetto 65, no ale 1358 bazowego expa, no kozak, kozak muszę nazwać to, bo jednak zrobienia tutaj 3000 całkowitych uszkodzeń zadanych przeze mnie, 3850 zablokowane i prawie 6000 po moim spocie, co łącznie z zadanym jak i po spocie daje mi 9200 tam łączonego. Jeszcze policzymy może to z armorem, to mamy tam prawie 14 tysięcy łączonego wszystkiego, co jest naprawdę no wow. Ja wiem, że armoru tutaj się nie liczy tego, co zablokował pancerz, ale wow, jak dla mnie naprawdę wow. Fartowna bitwa. Nie powiem, że nie. To jest chyba najgorsza MK, jaką kiedykolwiek biłem na czymkolwiek, bo strasznie taka... No, nie dałbym tutaj nawet MK. Ja wiem, że spot fajnie tutaj wleciał, ale bardziej fartownie wleciał ten spot, aniżeli z mojej przyczyny. Tak jakoś się znalazłem na tej flance, to mi jakoś tam wleciało. Widzicie niestety 52 tysiące na minusie, jednak bądź co bądź granie full goldem na tym pojeździe troszeczkę boli, ale fun z tej maszynki jest niesamowity i naprawdę pograłem tym, polecam Wam niesamowicie dwulufowca, jest warto go robić. Oczywiście jeżeli Wam się nie spodoba, to jest wasza decyzja. Mi się niesamowicie dwulufowce podobają i ST-II jest jak na razie moją ulubioną zabawką na 10. tierach. Tak więc cóż, jeżeli jeszcze jakakolwiek emeczka na wyższych tierach mi wpadnie, to będę Wam ją pokazywać na kanale, bo czemu by nie? Myślę, że to jest dość fajna taka inicjatywa z mojej strony. I cóż, na razie to tyle. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka oraz suba, żeby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami. No i do usłyszenia w kolejnych filmach na moim kanale. Cześć!